Napijesz się z tego kubeczka i wymówisz przy tym zaklęcie, to czkawka natychmiast ci przejdzie.
Co?
Teraz zapamiętaj. Chłopiec z czkawką pije wodę pod ławką. Powtórz to.
Chłopiec z czkawką pije wodę pod... Dobre sobie, chłopiec z czkawką pije wodę pod ławką. Chłopiec z czkawką pije wodę pod ławką.
Nie, nie tak. Musisz mówić wolno i z namysłem. O tak. Chłopiec z czkawką pije wodę pod ławką.
Powiem tak. Chłopiec z czkawką... <laughs> Chłopiec z czkawką pije wodę pod ławką.
No i jak?
A, bardzo dobrze. O, coś takiego. Czkawka przeszła.
No, to mogę iść dalej. Do widzenia, mój chłopcze. <laughs>
O, Gino, ona umie czarować. Staruszko, zaczekaj! Zaczekaj!
O co chodzi? Czego jeszcze chcesz ode mnie, co?
Powiedz mi, jesteś czarownicą, prawda?
I to ma być podziękowanie za to, że dwa razy ci pomogłam? Jesteś źle wychowanym chłopcem.
Staruszko, nie oszukuj mnie, tak czy owak wiem, że jesteś czarownicą. I wiem też, dlaczego twoja torba jest taka ciężka. Trzymasz w niej swoje przybory do rzucania czarów.
Zgadza się, przejrzałeś mnie. Prawdę mówiąc, mój chłopcze, jestem najprawdziwszą czarownicą na świecie i lepiej ze mną nie zaczynać.
A tak, wiedziałem! Gino, miałem rację, właśnie przyznała się, że jest czarownicą!
Ten urwis stwierdza bez ogródek, że ja jestem czarownicą, ale on ma tupet.
Nie, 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 zostaw, poniosę tę torbę.
Chyba będzie dla ciebie za ciężka.
Dam sobie radę. Ojej.
A nie mówiłam, że będzie dla ciebie za ciężka? Nic dziwnego, skoro jest wyładowana przyrządami do rzucania czarów. Tylko ostrożnie, słyszysz?
Tak, tak. Ach, gdyby mi dała coś do czarowania, ale na pewno tego nie zrobi.
Pinokio, przecież mieliśmy szukać starego Geppetta. Oddaj tej pani torbę i chodź. Nie słyszysz?
Chodź, chodź, staruszko, idziemy! I ty, Gino, także. Oj.
Zaczekaj, idę.
Ty głupi liść! Ach, lisie, gdybyś wiedział, jaki jestem głodny. Oj.
Gdybyśmy nadal byli osłami, nie musielibyśmy cierpieć głodu.
To tylko dlatego, że razem z Pinokiem spełniliśmy dobry uczynek, znowu staliśmy się lisem i kotem, a teraz sami musimy dbać o siebie.
Ach, tak, to prawda. O! O!
A? A! To przecież Pinokio.
On też jest znowu pajacykiem.
Chłopcze, to dla ciebie za ciężkie.
Wcale nie. Zaniosę tę torbę do miasta.
Co on knuje, pomagając tej staruszce? Czy coś się za tym nie kryje?
Udaje, że jest dobra, w rzeczywistości ma chrapkę na jej torbę.
Ach tak! Być może niesie kilka pieczonych kurczaków albo jeszcze coś lepszego.
Nie, nie byłaby taka ciężka. Tam jest pewnie dużo złotych monet. Kocie, przy najbliższej okazji zabierzemy im tę torbę.
O tak, i znowu zaczniemy próżniacze życie.
<laughs> Z jakim trudem dźwiga, musi w niej być dużo złotych monet.
To znaczy, że za kilka minut będziemy milionerami.
O.
Co, nie idziemy dalej?
Idziemy, tylko moje stare nogi się zmęczyły.
To odpocznij przez chwilę.
Nie ma już nic, chłopcze, proszę, przynieś mi trochę wody.
O, dobrze. Chodź, Gino.
Mamy szczęście, zostawił torbę.
Zobacz.
Tylko uważaj na siebie, dobrze?
Tak, tak.
Teraz posłuchaj, ja odwrócę uwagę staruszki, a ty podejdziesz i zabierzesz torbę. Czy zrozumiałeś wszystko?
No pewno, że tak, rozumiem.
Ależ to swędzi! Ale swędzi, swędzi, ojej! Ach, swędzi nie do wytrzymania! O, a co może tak swędzić? <laughs> Ale swędzi, o, ale swędzi, ojej!
Podejdź tu, niech popatrzę.
A bardzo mnie swędzą plecy.
Zaraz ci pomogę.
Naprawdę podrapie mnie pani po plecach?
Tak tu czy niżej?
Nie, dalej w dół <laughs> i bardziej na prawo. Jeszcze bardziej, tak, tak, dokładnie tu. Teraz znów za wysoko. Och, jak dobrze.
Oj, oj, na złamany mi się ogonek, ależ to ciężkie.
Odejdź stąd prędko, durniu.
Co proszę?
Och, nic. Trochę bardziej na prawo.
Oj, oj, ojej. Ach, właśnie, przyszło mi do głowy, że Pinokio niósł ją na plecach.
Czuję się o wiele lepiej.
Już jesteśmy.
O rety, co mam robić? Pinokio już wraca. O,
Już wystarczy, wystarczy, bardzo pani dziękuję. Niech pani już przestanie.
O!
Bardzo dziwne, nagle zaczęło mu się śpieszyć.
Proszę, zimna woda ze źródełka. Tylko proszę pić wolno, bo dostanie pani czka. Co się stało z pani torbą?
To dziwne, dobrze pamiętam, że tu zostawiłeś. A teraz zobacz, torba leży tam.
To rzeczy dziwne, Gino. Ja jej tam nie zostawiłem, na pewno.
Nie.
Nie.
Nie ma to jak łyk zimnej wody.
<laughs> Rozumiem.
Pewnie myślisz, że ona ją przeniosła za pomocą czarów?
To jasne.
Słuchaj, mały.
Słucham? O co chodzi?
Chłopcze, jak ty się właściwie nazywasz?
Nie wie pani, jestem Pinokio.
Pinokio, to piękne imię. Powiedz, Pinokio, chcesz się ze mną pościgać?
Pościgać? <laughs> Jeżeli o mnie chodzi, to chętnie, ale jeśli wygram wyścig, to...
To co będzie, jak wygrasz wyścig?
To w nagrodę pokażesz mi, jak się czaruje.
On chyba naprawdę wierzy, że jestem czarownicą.
Ach, proszę, pokaż mi chociaż, jak używasz do czarowania przedmiotów ze swojej torby.
Nie mógłbyś w razie zwycięstwa zażyczyć sobie czegoś innego? Mogę przecież...
O, mogłabyś poczarować, żeby była trochę lżejsza.
Daj mi ją.
No to na miejsca, gotowi start. A, właśnie przyszło mi do głowy, żebyś przypadkiem dzięki swoim czarom nie zaczęła fruwać. Musisz biec normalnie po ziemi.
No pewnie, a co ty sobie myślałeś?
Ale jeżeli wygram, to mi coś wyczarujesz, coś malutkiego.
Dobrze, dobrze, zgoda, mogę to zrobić.
Uwaga, zaczynamy. Start!
No i co, masz torbę?
Nie, staruszka ją ma. A, jak się pod nią garbi.
Dobrze, a żeby tym razem wreszcie się udało, ty będziesz stał na czatach, rozumiesz? Będziesz uważał, żeby Pinokio znów nam nie pokrzyżował planów.
Dobrze, możesz na mnie polegać.
Pinokio, Pinokio, staruszki już nie widać, co ty na to?
O, chyba nie upadła.
Co mówisz?
Mam nadzieję, że nic jej się nie stało. O, będzie siniak.
Pinokio!
Kocur?
A ten tu skąd? Przecież powinien nadal być osłem.
Właśnie, ale skoro to nie jest nasz kocur, to kto to może być?
Już wiem, to ona zmieniła się w kocura.
Tak, i nawet nie zapomniała o ogonie. Spójrz, wyczarowała nawet wąsy.
Zostaw to, boli!
Myślałaś, że nie zauważymy, co? A obiecałaś, że się nie zmienisz i że nie będziesz czarować. Stój, stój!
Ach, uch, ach, zupełnie mnie wykończyłeś.
Jestem!
Nawet nie przypuszczałam, że potrafisz tak szybko biegać.
<laughs> Zdziwiło cię to, co? I nie oszukuję tak jak ty. Mogę kawałek ponieść cię na plecach.
Ohoho.
<laughs> Staruszko! Hej, staruszko! Hej! Nie mogłabyś zmienić się znowu w moją dobrą wróżkę? Jesteś nią na pewno.
A ty masz pomysły. Najpierw czarownica, teraz dobra wróżka. O, śpi już, śpi.
Nie, tak bym chciał poznać prawdę.
A?
Za wygraną w wyścigu miałaś mi pokazać czary i wygrałem, więc proszę zamień się choć na chwilkę.
Tak, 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 obiecałam, obiecałam.
Ja to wiedziałem od samego początku.
Ach.
Aha. O, dlaczego odchodzisz, co?
Muszę się trochę przygotować do przemiany.
A nie bierzesz ze sobą torby?
Nie jest mi potrzebna.
Wyobraź sobie, Gino, że ona wcale nie potrzebuje swoich magicznych przyborów.
Jaką twarz może mieć dobra wróżka Pinokia?
Pomyśl tylko, tak bardzo chcieliśmy ją ujrzeć i zaraz do tego dojdzie.
To świetnie, prawda?
Jesteś gotowa?
Nie, nie, jeszcze całkiem gotowa nie jestem. Trochę przebrania zawsze pomaga.
Czy już?
Nie, nie, jeszcze trochę cierpliwości. Czy tak wygląda dobra wróżka?
Nie ma wprawy, to trwa długo.
Nie, Pinokio, nie możesz podglądać. O, no to ja też.
No, wreszcie.
Idziemy?
E?
Oj.
Co robisz? Prędko uciekamy.
Tak, tak.
Prędko, dobra wróżko, twoja torba z magicznymi przedmiotami została skradziona!
A?
Tam, uciekają z nią!
Stójcie, szelmy, zostawcie moją torbę! O, pryszki! Złodziejaszki, czekajcie, jeszcze was złapię, czekajcie!
Nie mogę.
Czekajcie!
O, co?
Chuligani, bandyci, żeby starej kobiecie kraść cały jej dobytek!
Mój ogonek!
A masz, a masz, a masz!
Moje krzyże.
Teraz rozumiem, kocur i lis też zostali odmienieni.
Wynoś się, a wynoś się ty, a ty masz, masz, no.
Oddawaj!
Oddajcie!
Oddawaj to moje!
Zostawcie to!
Moje!
No wszystko wysypują, no, a masz ty! A teraz jeszcze wszystko wysypam, żebym was tu więcej nie widziała! Tak zdenerwować, przestraszyć starą kobietę, no!
Wprawdzie jestem tylko małą, głupiutką kaczuszką, ale to mi nie wygląda na magiczne przedmioty.
Aha.
O nie, mój piękny szal, który tak starannie zrobiłam sobie przed Bożym Narodzeniem. Wszystko brudny, nie, nie. Ech. Ech.
Pinokio, zobacz, jak ona się męczy. Ponieś jej torbę.
Ani mi się śni, ta staruszka nas oszukała. Jej nos powinien sięgnąć aż do kościelnej wieży.
Nie, nie sądzę, żeby nas oszukała. To ty chciałeś wmówić mnie i jej, że jest czarownicą. Ona tylko się nie sprzeciwiała.
W jej torbie nie ma ani jednego magicznego przedmiotu.
Pinokio, idziesz tam?
Jasne, bo w tej właśnie stronie mieszka stary Geppetto.
No nie wiem.
To jak, Gino, idziesz ze mną czy nie idziesz?
Jesteś bardzo niedobry. Przecież wyleczyła ci kolano i zjadłeś jej pyszne placuszki. Może ci nie smakowały, ha?
To prawda, ale...
Ale to mordęga, ojej.
Gdybym nazywała się Pinokio, to wstydziłabym się patrzeć, jak ta biedna stara kobieta sama dźwiga taką ciężką torbę.